Dobry wieczór wszystkim. Czwarty mecz Los Kogutos w pięćdziesiątym sezonie już E S E A Advanced. Naszym rywalem portugalska ekipa ESMAGAB, The Ancient dzisiejsze rozgrywki. No i już Enzo wygrywa pierwsze starcie na środku. Tutaj jest atak, jest przejście do Donata, ale my jesteśmy przygotowani na taką ewentualność. Jest tutaj Chudy, jest tutaj również Chelsea. No i teraz trzeba wychylić, trzeba coś zrobić. Na plecy pędzi już Enzo. Ten nie może się wstrzelić. Oj, są tutaj problemy, bo padają nasi niczym muchy. Ale Enzo dopiero teraz się uaktywnia jeszcze nami. Ten na rotację od strony respa i mamy dwóch na jednego. Enzo już dobiega, stara się tutaj podejść, ale nie będzie takiej potrzeby. Teraz będzie okazja, zauważony cień. Ale Erci nie chce wychylać, teraz będzie wyjście z Free Fire'em. Dobre wyjście, jeszcze Chudy. On tam gdzieś w tym wszystkim się odnajduje, no i mamy przewagę. Paczka jeszcze nie jest podłożona. Oj, sporo się dzieje w tej rundzie, zauważony kolejny z rywali tam, no tylko jedna eliminacja, ale Chudy jest już od strony Donata. Jest mała Mijanka i Karus za chwilę wyjdzie na plecy, no i właśnie tutaj nie mają o tym pojęcia koguty i Karus! Ależ teraz dwa fragi zdobyte, no i Darczewile pozostaje sam tylko na jednego fraga. Ale nie walczy tutaj nami, bo na środku dzieje się akcja. Chudy Enzo oraz Elci, oni trafiają i nagle Ikarus, bohater poprzedniej rundy, pozostaje sam. Wydawało się, że ten spray ma szansę powodzenia, ale jednak nie. Także dwie straty po naszej stronie, także wydaje mi się, to jest bardzo dobry prognostyk. trzy do jednego, a nasi rywale bez większej ilości gotówki. Od Cave'a tutaj już Chudy, ależ agresja, ależ dojazd nami również idzie po swoje, to było przemyślane. Problem co prawda trafia, ale tutaj jest Chudy, żeby szybko, szybko odpowiedzieć, to on już w tym, w tym momencie kompletuje double killa. No ale to będzie podejście pod bombsite B, tutaj przygotowany Enzo, gotowy również Darczewile, teraz ważny będzie timing, Enzo tylko jeden frag, ależ teraz wyjazd. No i niestety, ale paczka jest podkładana, Ikarus nie jest poobijany. Elsie będzie podchodził od strony respa, Chudy obrywa, ale i tak Chudy trafi, to już jest triple kill i jeszcze wychyla Elsie, mamy pięć do jednego, ależ to było odbicie, co prawda ta paczka nie musiała być podłożona, to mogło rozwiązać się nieco inaczej, ale cieszy i tak fakt, że Los Kogutos dopisuje właśnie piąty, piąte oczko na swoje konto, pięć do jednego i site'u B. No i tutaj Polacy muszą reagować. Darczewile oraz nami przygotowani w crossfire'ze. Dobrze to wygląda. Muszą wybiegać terroryści. Problemy po naszej stronie, ale tylko chwilowe. Paczka podłożona. To jest spory sukces ekipy Terro. No ale my tutaj powinniśmy zwyciężyć nami, ależ flick. Ikarus pozostaje sam. On już wie, że o tą rundę nie powalczy. Może jeszcze powalczyć o odebranie jakiegoś karabinu, ale paczka zostanie rozbrojona. Za tą chwycił się już nami.
Wyjście na środek, tutaj nic nie widzą Polacy i niestety, ale Ikarus tymi fleszami. Bardzo agresywnie Polacy w okolicach bombsite'u B, ależ tam granaty, to zabolało. Wyjście będzie już rampą przeprowadzone, ale tutaj świetnie przygotowani Polacy, nami niestety zabrakło mu amunicji. No i teraz ważny będzie ruch Chudego. Elci jeszcze wyłapie rywala przez tego smoka. Chudy wychodzi, ale Ikarus jednak przestaje podkładać tą paczkę, no i jest moment, żeby nawet wycofać po drugi bombsite i chyba Elci będzie się tego spodziewał. Elci będzie wychodził, poszedł cover, ale niedokładny. I teraz wymiana za bombsite'em, a Elci jednak sobie tutaj radzi. Wychylenie od Cave'a, dobry flash, Chudy tego spraya przyciągnął. Tam jeszcze Enzo trafia na środku, mamy przewagę, mocno poobijany Rafax, ten już w tym momencie zostaje sam, bo trafiony zostaje Ikarus. Poleci błyskowy, no i teraz będzie niebezpiecznie, bo wychylamy dwójkowo od Heavenu, ale tutaj troszeczkę więcej szczęścia i mam wrażenie, że Rafax te dwa fragi mógłby zdobyć. Wygrywają niejedno spotkanie. Teraz będą problemy, Darczewile niestety niecelnie, musi to ratować nami. Ale tutaj celowany rywal, dopalona jeszcze pozycja Namiego, no i chyba tą rundę będziemy musieli oddać. Odsmokowany jeszcze Chudy, który zostaje trafiony przez tego dymnego. Elci próbuje, ale na plecach jest już rywal, to jest runda nie do wygrania. Okiem ten smok dorzucony na rampę. Kolejne granaty poleciały, ale Nami. On się nie pomylił. Teraz będzie to podejście, ale jest Darczewile, ten z pięć siedem może być zagrożeniem. Jeden frag zdobyty, co prawda przypadkowo, ale najważniejsze jest to, że ten frag się pojawia i teraz Nami! I to on będzie naszym największym zagrożeniem, chyba że tą pozycję sprawdzimy, a sprawdzają Enzo. Tutaj jeszcze jednak jest dwójka rywali, problem próbuje, ale tutaj nie ma żadnych eliminacji, za to Chudy się uaktywnia. Jeszcze Darczewile dokłada swoje trzy grosze do wygrania tej rundy. Rafax zaatakuje, jest wyjście przez smoka, bardzo sprytnie. Darczewile nawet trafiony, to był frag niesamowitej urody, ale na plecach był już Polak, żeby odpowiedzieć. dziesięć do trzech, moi drodzy. Wygrana druga pistoletówka w tym meczu. No i już bardzo blisko koguty tego zwycięstwa. Mieć problem, chyba że szybko fraga uda się zdobyć i to się pojawia, jest nami z szybką odpowiedzią. Dorzucone palaki na respy, tutaj już rywale nie będą mieli podejścia. Gotowy jeszcze Enzo, czeka ten zawodnik na jakieś rotacje, ale od tej strony rotacji nie będzie. Jest już wyjście pod bombsite A, problem, pierwszy frag zdobyty, paczka podłożona, ale niestety nie ma fragów dla nas. Nami ma problemy, bo ten mocno poobijany musi wycofywać, to będzie frag numer trzy dla problema. A Enzo do bombsite'u A podchodzić nie będzie, także Możemy być zadowoleni z podłożonej paczki, ale na pewno jeszcze Portugalczycy w grze zostają. Wygrać to starcie, a niestety dla nas są problemy, chociaż L C na spółę z Chudym zdobywają tego fraga i paczka będzie podkładana. Ale problem już podchodzi, no i niestety nie uda się to L C-mu, zabrakło czasu, ułamka sekundy, żeby ta paczka była podłożona, wtedy byłoby na pewno dużo łatwiej. No a tak musimy jeszcze walczyć, piętnaście sekund, Chudy oraz e, Darczewile. No oni już chyba za daleko, a Darczewile ma problem, żeby jeszcze sfragować, także nici z tej rundy i jeszcze ESMAGAB wygrywa kolejną rundę, idą za ciosem, wyjście od respa, teraz Enzo, tylko jeden frag zdobyty. Odpowiada jeszcze Darczewile, ale będzie musiał upaść Polak i Nami! Czy to będzie kolejna uratowana runda? Tak jest! Nami, ty jesteś niesamowity! dwanaście do pięciu i siedem punktów meczowych dla Los Kogutos. Tego dla nas się wydarzyć nie może, chyba że Rafax jeszcze jakoś to uratuje. Podejście do Templa, tutaj gotowy jest jeden z terrorystów, poleci smoke, Rafax niecelnie. Jednak nie podchodzimy teraz, Darczewile bardzo pewnie. No i to jest, moi drodzy, koniec. Darczewile po raz kolejny. Aragorn pozostaje sam, ale ten również bardzo szybko upadnie. Fenomenalne spotkanie Los Kogutos, wygrana trzynaście do pięciu. Bardzo pewne zwycięstwo i trzecia wygrana, jeśli chodzi o pięćdziesiąty sezon S E A Advanced, także bardzo, bardzo dobrze to wszystko dla nas się układa.